Enter the Gungeon. Co ja w ogóle robię? Nie wiem, co ja robię. Chcę nagrywać, bo... Bo tak, nie mam pojęcia, co robić. Nudzi mi się. Próbuję czegoś szalonego, czegoś do ja będę gadać. Okej, kim by tu teraz zagrać? Pilot czy Marine? Bo oczywiście tymi dwoma przeszedłem przeszłość. Pilot wiem, że ma jakiś dziwaczny space shooter na przeszłość. Nie wiem. Dobra, bo ostatecznie dużo gram pilotem, niech będzie Marine. Marine. Space Marines. Warhammer trzydzieści tysięcy. Zmieniłeś, tutaj masz coś. Świństwo, które próbujesz mi wcisnąć przez cały czas. Moja ręka utknęła w zmi zmi zmiennych ścianach na dole. Cieszę się. Nie pomaga mi to w żaden sposób mimo wszystko. Idziemy. Bomogę! O Boże, to jest taka zapomniałem, że gram bardziej nieprzyjemną grę w historii. Przynajmniej ma wreszcie jakąś taką pukawkę, jest jako pilot. To był żartem. Pciu, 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 pciu. Ej. Przykro mi serek nie ma. O, wreszcie się jakoś przeładowuje. O cholera. O tak, ta postać to ma armor na początku, ale co z tego? O Boże święty, to będzie na pewno tragedia. Nie. Czy ja, ja miałem przegrać? Ja. U, co to, o Boże święty. Ojej, tu jest beczka, stop, tu jest beczka, muszę, okej, zapamiętam, tu jest beczka. Jeśli oczywiście będziemy w stanie przejść do sekretnego piętra, bo coś, chociaż, wiadomo, że drop rate, drop rate kluczy w tej grze to jest jakiś bardzo nieśmieszny, suchy żart. Odblokujmy sekretne przejście od razu, po to, żeby po prostu mieć na wszelki wypadek piąg. Dobra, idziemy, idziemy dalej. Jedziemy dalej w tej grze. Zobaczyć co będzie. O, balonik. No tak! Sam o tym mówiłem, a już o tym zapomniałem. Co? A balonik? Super, daj balonik. To jeszcze tylko rączkę i będziemy mogli mu coś dać. Może nie wiem, w sumie, nie mam pojęcia, co to da. Jest jakiś poboczny quest. Bierzemy balonik, bierzemy kamień Guonstone. Like. A tu przez boss room. Idziemy razu. Nie, nie idziemy. Nie wiem, co robię. Nie, nie wiem, czym nagram przede wszystkim. Nigdy nie nagrałem. Nagrałem, bo nie mam co robić. Nie liczcie na jakiś super jakościowy gameplay z nie wiadomo jakim commentary. Rzeczywiście znam, że mój komentarz jest trochę lepszy, kiedy sobie układam go w głowie, kiedy gram sam dla siebie, a kiedy właściwie... Kiedy jestem sam, to wiele lepiej mi idzie <laughs> rozmawianie z samym sobą niż na wizji, jak, że tak powiem, na wizji, ja sam. O, ten gościu znowu oczywiście zamknięty na klucz. I gra wyobraża sobie, że ja uzbieram tyle kluczy wystarczająco szybko. No przecież, no po prostu what? Zobaczymy, jak to będzie. Jest rączka, o cholera. What do you have for me? Blue chest. Piece of crap. Anyway. Książka nie żyje, Erko, Erko mnie nie zbierzesz. What do you have for me in the shop? Układam już wiertło. Uuu, ten gościu. Mmm. Okej, tu jest. There is some potential in here. Na zrobienie małej ilości monet. No, nie taki mały w sumie. Oczywiście ten musi się odpalać. No pewnie, tak. A rękawice wylepił się. <laughs> Pewnie, że na trzypaście musiał wylepić rękawicę. I...
Wsłana do przedniej komory. Czyli już. Czyli już w teorii jest na w lobby, że tak wyrażę. O mój Boże, no nie! To jest jakiś już po prostu Rainbow Mimic może jeszcze, co? O, było warto, było warto, było warto, platynowe pociski. Eee, niebieska broń, znaczy szara, srebrna, cokolwiek, platynowa. Okej, no to co dla niej masz ty? Okej, ta fiolka, no <laughs> maksimum bólu, świetnie. Fenomenalnie, super, genialnie, fajnie. Zastanawiam się, czy... Zróbmy tak, pójdźmy na bossa i zobaczymy, czy boss wydropi klucze, czy nie. Może wydropić, pewnie tego nie zrobi, bo... <laughs> Wiadomo dlaczego. Mewa Gatlinga oczywiście, świetnie. Ile to bije? Okej, I'm in. Nie! Ale ile to bije? To jest dobre, ej, I, I like it a lot. Ej. <laughs> Dobrze. Flowers, Victor. O, Alien Engine. Oh, I'm so glad. Dziękuję za ten piękny prezent. Nie, nie dostaliśmy kluczy, więc <laughs> środkowym palcem. Co nie dla mnie. Ugryź mnie. Serduszek. O, gryź! Daj monety. Daj monety, dawaj, dawaj, dawaj. Give me money! Co ty zrobiłeś właśnie? Co ty odwalasz? Ślimaku, nawet mnie nie denerwuj. Nie jest ślimak, nie wiem czemu podniosłem go ślimak. Proszę bardzo, co? Super. Fajnie, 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 dobrze. Co dla mnie masz? Co dla mnie masz? Pancerz cierni. Znacznie zwiększa obrażenia od uniku z przewrotem. Daje, bo jesteś... Ja jestem spokojny, ja, ja jestem, ja jestem spokojny, ale... Ale... Uff! O cholera. I, I gram w tę grę, bo po to ta gra jest. Oczywiście szara skrzynia, brązowa skrzynia, pewnie, super. Oh good. O, o. Help. F... E W P. O nie. Pyk. Pięknie. Like Genius Wood. Ta gra nie jest uczciwa. Ale moje głupie błędy też nie ułatwiają niczego. Absolutnie. Uruchamiając ślepaka. Co za motherfucker. Co ty masz? Co jest Moonscraper? Nie, miotacz gamma. To było... Czym jest miotacz gamma? Nie znam go. On, on nie kupuje za blanki, on kupuje za... Fuck my life. O. Oczywiście, oczywiście. The Game Design of the Year normalnie. Super, że mogę... Straciłem amunicję oczywiście do tej super broni. Tę amunicję przywołać, a to jest jednorazowe. Jestem w stanie napisać cały esej o tym, jak bardzo ta gra jest zrobiona. Dwa klucze. Raz, dwa klucze. Mmm, jak miło. Klucze. Tu nie masz. Działo koszulkowe. Świetnie. Świetnie. O Jezus, ty. Dobra. Oh shit. Oh Flux, dobra. I jeżeli komukolwiek spodoba się oglądanie tego filmu, to oficjalnie jest dziwolągiem jeszcze większym ode mnie. O Boże, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? To był akt desperacji. To był bullshit. Tamto to był akt desperacji, a to był z kolei bullshit. To też jest bullshit. Więc... O, dobrze. Nietoperz, super. Overpowered enemies, to też nie jest overpowered enemies. Overpowered enemies to jest czerwone bąble. Tyści, żelazne damy. O, tarcza. O, dziękuję. Określanie, czy przeciwnik jest overpowered, czy nie, trzeba się kierować również tym, e, kiedy w grze występuje, no bo te szkielety powalone, co wyglądają trochę jak licz. Wiadomo, potężne, ale sympatycznie pod koniec. W momencie był bullshit mniejszy, więc okej, dzień dobry. Uuu, zwiększa się prędkość przeładowania. To lubimy. Also this guy, świetnie. Co, może tylko... On już pada! Boże, oczywiście ja byłem debilem i wlazłem w to, bo się podekscytowałem, że już pada, ale co, co to jest? Duży kabi... kaliber kosiarz dusz. Okej. Black powder mine, won't you die or rhyme. Co to? Uuu, okej. I co, co to robi? Stop. Okay, wydaje się ciekawe. Co to jest? What is this? O Jezus. Nic nie widzę. Mikrofon mi zasłania wszystko, bo jeszcze go ruszył, bo jakoś dziwnie miga i przerywa połączenie. Się połączenie z mikrofonem. A i drugi oddałem koledze. Oddam mu ten gorszy. Teraz jeżeli to obejrzę, to się skapnie, że oddam mu ten gorszy. Co ja gadam? Próbuję cokolwiek mówić, żeby nie było cicho. O cholera jest. Excuse moi. What? O, fajnie, to jest broń typu strzela tak szybko nawalasz. Wait, what? Co się stanęło się? E, nie! O Jezus Maria. Czekaj, czy ja... Co się stało? Co się stało bronią w stylu nawa- strzela tak szybko nawalasz? Czy jakkolwiek ja tam nazwałem? Broń typu strzela tak szybko nawalasz. A przecież nie było. What? Niezgłębione są zagadki tej gry, jak widać. Przynajmniej to się stało dobrą bronią. Strzela tak szybko nawalam. No i obrałem. What the fuck? Czy to są bazowe pociski? Czy to ich zasługa? Nie dowiemy się. Może to wiemy, nie wiemy sami. What the fuck is happening? Even what is even happening? Denerwujące mechaniki przeciwników są denerwującymi mechanikami przeciwników. Z shotgunikiem. O jest. Padlibyśmy do lemoniady. Bez pracy, aby cokolwiek powiedzieć. Mów cały czas, mów cały czas, jest brązowa skrzynia i niebieska skrzynia. Są to dwa kolory, te, które nie są niekolorowe, co?
To jetpack? Mm, masz dla mnie klucz, masz dla mnie zlucz. Daj mi to, bo ona ma całkiem interesujące synergię. Jakbym dostał bombera. O, o, ku, o, dobrze. O, o, help. Pewnie. O. Zmienia. O, się. Padł. Co jeszcze ci dać? Alien Engine. Wracz broni ma dla mnie... Maria, makaron. Chyba makaron. Dobra, idziemy dalej do The Hollows.